dziesiątego września, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Wojewoda łódzki wydał zezwolenie na budowę wschodniej obwodnicy Bełchatowa. Zatwierdzony został projekt budowlany. Oznacza to, że inwestor, czyli Zarząd Dróg Wojewódzkich, może przystąpić do realizacji tej ważnej dla mieszkańców Bełchatowa inwestycji. Licząca ponad osiem kilometrów wschodnia obwodnica Bełchatowa powstanie w ciągu drogi wojewódzkiej numer czterysta osiemdziesiąt cztery, która stanowi jedyny wyjazd z miasta w kierunku południowym.
Przede wszystkim ogromne podziękowania dla wszystkich osób, które na tym etapie tej inwestycji pracowały, bo złożony przez Zarząd Dróg Wojewódzkich w imieniu marszałka wniosek o pozwolenie na budowę to naprawdę okres wcześniej bardzo długiego przygotowania, uzgodnień, tak naprawdę ciężka praca projektowa, ale i nasza wspólna tutaj całego sztabu ludzi, którzy tą decyzję w pewnym stopniu przygotowywali wspólnie z Zarządem Dróg Wojewódzkich. Także ogromne podziękowania na rzecz, na ręce pana marszałka i Zarządu Dróg Wojewódzkich za to, że udało się tę decyzję złożyć. Wojewoda ją wydał. Czekamy teraz na kwestie związane z ewentualnymi uzgodnieniami już samej decyzji, czy będą jakieś wpływały sprawy związane z poszczególnymi branżami, czy ewentualnie jakieś uwagi do tej decyzji. I w momencie, kiedy ta decyzja się uprawomocni, tak naprawdę czekamy na ogłoszenie przetargu. I tutaj sytuacja jest o tyle z jednej strony dobra, a z drugiej strony chwilowo trzeba poczekać, ponieważ w perspektywie, myślę, myślimy około miesiąca czasu, będzie podjęta decyzja, czy nasza obwodnica wchodzi w tak zwaną dotację do budowy obwodnic w ramach dróg wojewódzkich. Taki wniosek Zarząd Województwa złożył do ministerstwa i kwestia czekania, czy te środki na naszą obwodnicę znajdą się zewnętrzne. Ale trzeba uspokoić tu nas, mieszkańców i tych, którzy obserwują tę inwestycję, że Zarząd Województwa i w budżecie województwa są zabezpieczone środki, tylko tak jak mówiliśmy wcześniej, byłoby to etapowane, czyli pierwszy etap budowy od ulicy Świętojańskiej do ulicy Czyżewskiego i drugi etap od ulicy Czyżewskiego do, do nazwijmy to do Brzelowa, tak, do włączenia w rondo. Także dzisiaj czekamy na uprawomocnienie się decyzji i na przyznanie środków. Te wszystkie decyzje w tym roku jeszcze zapadną i, i oby cały proces zamówienia publicznego i, i, i cały proces już uruchomienia tej inwestycji no, przebiegał bez żadnych zastrzeżeń, to jesteśmy w stanie stwierdzić, że w przyszłym roku pierwsza łopata będzie pod tą inwestycję wbita.
Jakie to są koszty?
Na tą chwilę kosztów jeszcze nie znamy, my przynajmniej, ponieważ to będzie określone w ramach projektu już Zarządu Dróg Wojewódzkich i koszty całości projektu, które składa wniosek do ministerstwa, no Zarząd Dróg Wojewódzkich określił, ale tutaj na pewno koszty związane z budową, no to będzie można powiedzieć po ogłoszonym przetargu i tak naprawdę po wybraniu wykonawcy, bo dzisiaj widzimy, że te koszty są diametralnie różne w niektórych przypadkach poprzez właśnie wzrost pewnych cen stali czy innych czynników, które wpływają na pewno na kosztorysowanie tej inwestycji. Także na chwilę obecną czekamy na uprawomocnienie się decyzji i na te decyzje mamy nadzieję pomyślne dotyczące dofinansowania tej inwestycji ze środków rządowych. Pamiętajmy o tym, że w ramach decyzji o odszkodowaniu, czy w ramach tej decyzji z R I D-owskiej o specjalnym przygotowaniu tej inwestycji, te tereny, które nie udało nam się, bo mieliśmy porozumienie z Zarządem Dróg Wojewódzkich dotyczące pozyskania gruntów pod obwodnicę przez miasto. I my tak naprawdę większość tych terenów pozyskaliśmy, czy to nabyliśmy, czy zamieniliśmy z mieszkańcami, którzy chcieli się zamienić na inne grunty i w większości jest to uregulowane. Ale są sytuacje, które no, prowadzą chociażby do tego, że nie są uregulowane stany prawne właścicielskie. Dlatego ta decyzja określa przejście z mocy ustawy własność na Zarząd Dróg Wojewódzkich. Ale my w budżecie mamy zabezpieczone środki, na tej sesji była to kwota minimum dwóch milionów złotych, wypłaty odszkodowania dla tych mieszkańców, którzy nie mieli jeszcze uregulowanej sprawy w stanie prawnego. I w, w ramach właśnie tej decyzji wojewoda określi kwoty odszkodowań dla poszczególnych osób. I na przykład jak będzie jakaś działka, która jest pod inwestycję określona w kwocie odszkodowania, my w ramach tych środków te pieniążki będziemy wypłacać tak, aby mieszkańcom te no tak naprawdę koszty związane z przejściem działki na rzecz Zarządu Dróg Wojewódzkich zwrócić.
Zgodnie z planem budowa wschodniej obwodnicy Bełchatowa powinna zakończyć się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jechał koparką z podniesioną do góry tak zwaną łyżką. Ten sposób jazdy sprawił, że po drodze zerwał kable energetyczne i internetowe. Kierujący był pijany. Teraz za swój czyn odpowie. Grozi mu do pięciu lat pozbawienia wolności.
Bełchatowscy policjanci interweniowali wobec nietrzeźwego kierowcy koparki, który jadąc z podniesioną łyżką sprzętu zerwał kable energetyczne oraz internetowe. Podejrzewany wydmuchał blisko dwa i pół promila alkoholu w organizmie, złamał też sądowy zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych. czterdziestosiedmiolatkowi grozi kara nawet do pięciu lat pozbawienia wolności. Musi się też liczyć z konsekwencjami finansowymi.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ciągu minionej doby w powiecie bełchatowskim nie odnotowano osób zakażonych koronawirusem. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi sto czterdzieści dwie, natomiast liczba wykonanych testów dziewięćdziesiąt cztery, w tym zero z wynikiem pozytywnym. W województwie łódzkim są czterdzieści trzy osoby zakażone koronawirusem. Potwierdziły to uzyskane pozytywne wyniki testów laboratoryjnych. Dwie osoby zmarły, posiadały one choroby współistniejące z COVID dziewiętnaście. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi cztery tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć, natomiast liczba wykonanych testów dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt jeden, z czego pięćdziesiąt osób otrzymało wynik pozytywny. W całej Polsce natomiast mamy pięćset dwadzieścia osiem nowych i potwierdzonych przypadków zakażenia. Liczba przypadków śmiertelnych osiem. Koło Gospodyń Wiejskich w Hucie, a także w Augustynowie w ten weekend zapraszają na pikniki rodzinne. W sobotę jedenastego września o godzinie trzynastej rozpocznie się festyn organizowany przez Koło Gospodyń Wiejskich w Hucie. Mieszkańcy spotkają się na placu Ochotniczej Straży Pożarnej, a wśród zaplanowanych atrakcji są między innymi animacje dla dzieci, pokazy strażackie, zabawa taneczna z D J-em i poczęstunek przygotowany przez K G W w Hucie. Także o godzinie trzynastej rozpocznie się piknik organizowany przez Koło Gospodyń Wiejskich w Augustynowie. Na placu przy Centrum Kultury i Sportu nie zabraknie atrakcji dla dzieci, między innymi animacji, gier, dmuchańców i waty cukrowej. Miłośnicy sportowej rywalizacji będą mogli wziąć udział w meczu siatkarskim Panie kontra Panowie. Ponadto będzie można także spróbować smakołyków z grilla i potańczyć podczas dyskoteki pod gwiazdami. Ten weekend zapowiada się nie tylko słonecznie, ale także smakowicie. Przy scenie plenerowej M C K P G Gigantów Mocy ponownie zaparkują food trucki, czyli restauracje na kółkach, które serwować będą specjały kuchni z różnych zakątków świata. W okolicy food trucków zorganizowana zostanie specjalna strefa dla dzieci z dmuchańcami. Przewidziano także konkursy z nagrodami. W sobotę jedenastego września potrawy serwowane będą w godzinach od dwunastej do dwudziestej pierwszej, zaś w niedzielę między dwunastą a dwudziestą. Miłośnicy aktywnego wypoczynku na świeżym powietrzu będą mieli okazję wziąć udział we wspólnym spacerze Nordic Walking. W najbliższą niedzielę w Bełchatowie odbędzie się w ramach ogólnopolskiej inicjatywy wydarzenie pod nazwą Chodzę, bo lubię. Start wydarzenia o godzinie dziesiątej. Zbiórka w szkółce leśnej Borowiny. W programie wydarzenia najpierw zajęcia praktyczne, opatrzone komentarzem wykwalifikowanych trenerów. Następnie wspólny marsz po leśnych ścieżkach. Zaplanowana trasa ma około pięć kilometrów. Po treningu na uczestników czekać będzie ognisko i poczęstunek. Spotkanie jest bezpłatne, limit uczestników wynosi sto osób. Obowiązują zapisy. Więcej informacji na stronie do startu kropka p l.
Czasu do startu ligi jest coraz mniej. Tęsknimy za pełnym składem, mówi Karol Kłos, środkowy P G S Kry. Bełchatowianie wkrótce rozpoczną sezon sparingowy.
Ciężko jest z nowymi trenerami, ale tak ma być. To jest naj, chyba najgorszy, najbardziej nielubiany, myślę, okres przez zawodników właśnie. Początek sezonu, przygotowania, ale im bardziej się go nie lubi, im więcej pracy się wykona, tym myślę, że będzie lepiej potem w sezonie. Więc tak powinno być. I cieszę się trochę. Znaczy teraz jestem po treningu, więc się cieszę. Ja myślę, że tęsknimy bardziej za pełnym składem, bo ciężko się trenuje. Ma to swoje plusy, bo można więcej pracy wykonać, więcej odbić, dotknięć piłki, jakichś tam ruchów u nas na naszych pozycjach chociażby. Trenuje się na pewno krócej, bo, bo jednak ta intensywność jest dużo większa, jak jest mniej osób, ale brakuje takiego, jak patrzę na inne zespoły, takiego grania sześciu na sześciu. Niektóre zespoły już sobie normalnie trenują, grają, sparują. Pierwsze sparingi już też rozegrały, a my jeszcze tam grzebiemy się na dole, <laughs> że tak powiem. Na pewno będzie intensywny, ale taki, taki powinien być, bo chyba z tego, co dobrze liczę, to już około miesiąca zostało do rozpoczęcia ligi. E, więc tego czasu jest coraz mniej, ten czas będzie na pewno uciekał e, i potrzeba sparingów, bo, bo takie suche trenowanie to jest jednak coś innego niż, niż granie, mam nadzieję, przy pełnych trybunach.
To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.